Witajcie, słoneczka moje. Lekcja sześćdziesiąt siedem. The Present Perfect Continuous Tense. A dziś pytania. Te twierdzenia za mną, które mieliśmy ostatnio w lekcji sześćdziesiąt pięć, zrobiliśmy już w lekcji sześćdziesiąt sześć, e, przeczenia. A teraz pytania. Skoro mam have i has, czyli operatory, no to oczywiście będzie inwersja. Jak to wygląda? Jeszcze raz przypomnę Wam twierdzenie, czyli I have been running. Have I been running? Have I been running? Czyli czy ja od pewnego czasu biegam? Tak? Zwracam uwagę na tą aktywność, czynność, bieganie, tak? Have I been running? Have I been running? Okay. You have been reading. You have been reading. Have you been reading? Have you been reading? Have you been reading? No bo widzę, że jesteś taki skupiony, zamyślony. Być może coś przeczytałeś ciekawego. I ja się pytam, tak jakby, czy ty, czy ty czytałeś jakoś coś ostatnio? Have you been reading? Have you been reading? Mhm. Okay. He has been ironing shirts. A skoro on prasował, od pewnego czasu prasuje, albo dopiero co skończył to prasowanie koszul, to widzę, że jest taki umęczony, pewnie ma rumieńce na twarzy od tego żelazka gorącego i pytam się, czy on prasował? Has he been ironing shirts? Has he been ironing shirts? Czyli czy on prasuje, prasował, e, koszulę, że jest taki, taki umęczony? She, she has been writing letters. Has she been writing letters? Ale teraz to się listów chyba już nie pisze, nie? No, ale kiedyś się pisało. Ja jeszcze pamiętam te czasy. Okej. It has been raining, czyli od pewnego czasu, y, pada lub padało i dopiero co przestało. No i ja wychodzę na ulicę, patrzę, że chodniki mokre są i pytam się, tak sama do siebie zadaję pytanie, bo jestem dzisiaj w takim nastroju filozoficznym. Oh my God, has it been raining? Has it been raining? Padało? Okay. We have been learning English.
Have we been learning English? Have we been learning English? Bo tak nam mózg pulsuje. Dopiero co chyba przestaliśmy coś tam czytać o gramatyce. Okej. You, czyli wy. Pamiętam. <laughs> You. Nie w tym wypadku, tu liczba mnoga. Wy. Ok, tu było you have been painting, na przykład ściany, że wy malujecie ściany, dopiero co skończyliście albo zatrzymaliście się, zrobiliście przerwę i ja się pytam, bo jesteście tacy, tacy ubrudzeni farbą, to ja się pytam, have you been painting? Have you been painting? Malowaliście? Wy. Czy wy malowaliście i dopiero co skończyliście, bo macie farbę na twarzy? Na przykład. Ok, they have been saving money. They have been saving money, czyli oni lub one od pewnego czasu oszczędzają kasę. I być może są tacy skąpi, bo oni oszczędzają. So, have they been saving money? Have they been saving money? Czy oni oszczędzają kasę, że tacy skąpi są i nie chcą nigdzie na przykład wychodzić na obiad do restauracji? Okej. Obejrzyjcie filmik kilka razy. To były pytania. Pewnie następna lekcja to porównanie czasów. No, do zobaczenia. Pozdrawiam.